Jak wspaniale jest odetchnąć świeżym powietrzem bez maski. Czy wiesz, że wirusy przechodzą przez oczy? Są tak małe, że przechodzą nawet przez skórę. Więc zapomnij o maskach. Wirus nie został nigdy wyizolowany, a testy są fałszywe, o czym mówił sam wynalazca. O jakichkolwiek zgonach na COVID-a można będzie mówić po przeprowadzonych sekcjach, a te są zabronione. Wyłącz telewizor i już go więcej nie włączaj. Zacznij poszukiwać prawdy. Jak wspaniale jest odetchnąć świeżym powietrzem.